Siemanko, po dość długiej przerwie od ostatniego filmu dzisiaj sobie wyskoczyłem. Mam nowy kawałek ziemi od farmera, na którym mogę sobie pochodzić. Właśnie miałem pierwszego, pierwszego strzała. Niespodzianka, niespodzianka, guzik. Jeszcze jedna taka rzecz jest, o której nie wspomniałem. Tutaj za mną, na tych polach, gdzieś, tu w okolicy, naprawdę nie wiem gdzie, to w osiemnastym wieku stał tutaj młyn. Mapa jest bardzo niedokładna, którą dysponuję, bo jest po prostu napisane młyn. Jest nazwa miejscowości Młyn. Tutaj się od tamtego czasu się bardzo dużo zmieniło. Nas jedną ważniejszą zmian jest, że tam w tych okolicach tam jest zalew, tam jest, on powstał w tym samym czasie co, co młyn chyba, tak mi się wydaje. Zalali tam, tam teren, teraz jest jakieś ujęcie wody, jakieś ptactwo tam się zagnieździło, nie wiem co tam jest dokładnie, po prostu jest wielkie, wielkie, wielkie dwa jeziora są. No i gdzieś ten młyn tutaj był, no. Gdzieś tu, albo gdzieś tam dalej. Więc sobie pochodzę dzisiaj i może, może uda się coś znaleźć tutaj. Równie dobrze on mógł być po drugiej stronie drogi, bo ta droga, która jest tutaj za mną, też jest, była wtedy w innym miejscu tak naprawdę z tego, z tych map, które ja mam. Więc ciężko jest określić położenie tego młynu, a poza tym znalazłem też jakieś zapiski archeologów, którzy też o tym młynie wspominają i wspomnieli, że nie ma dokładnej lokalizacji tego młynu, nie podali jej, ale wspomnieli, że znaleźli trochę gwoździ. I w tym miejscu, gdzie te gwoździe oni niby znaleźli, oni wspomnieli, że tam był, że najprawdopodobniej ten młyn tam stał. Ale gdzie on stał, nie podali dokładnej lokalizacji tego młynu. To jest gdzieś, to jest gdzieś, gdzieś tam, tam, tam gdzieś jest. No, tak więc gdzieś, gdzieś ten młyn jest i czeka na mnie. No, mam nadzieję, że jakąś, jakieś, jakieś śmieci tam znajdę. No i jak na razie po paru minutach jeden guzik tam wyskoczył. Nie, guzik, kolejny guzik! Tyle tych guzików, jakby było mało. No poza tym w Xterze jest nowy tryb, jakby ktoś nie wiedział, w Minelabie jest nowy tryb, w Xterce jest tak zwany e, button mode, czyli guzikowy program, którego nie idzie wyłączyć. Jak już się raz włączy, to już przepadło. Właśnie wyszło coś, właśnie wyszedł jakiś moniak, jest dość wytarty i raczej tu się niczego nie odczyta na nim, bo to jest guzik, chyba moniaczek, jakiś wycieruch. E, ostrość coś jest nie tak tutaj. Dobre i to na razie. I taki trochę niecodzienny widok na środku pola. Spróbuję to jakoś tutaj przybliżyć. Wypasają się łabędzie. Leci samolot. Taki widok jest tutaj.
Zawsze jak tutaj przyjeżdżałem na spacer, na to jezioro z psem i zawsze przychodziłem obok tych pól, zawsze mówiłem, ale tutaj musi się sypać na tych polach. Ale tu musi być fajnie. Zawsze chciałem tu mieć pozwolenie na to pole. No i mam, kurwa, i chuja wychodzi. Że tak powiem. No tak to wygląda. No właśnie miałem sygnał, wygrzebałem go. No, stanę trochę w cieniu. Czemu tu jest... Mam nowy telefon, kurczę, ta ostrość tu jest... Nie mogę ogarnąć tego, jak to idzie. I mi się coś chyba wydaje, że to jest Rzymek. O. Jest to ogryzek, ale ogryzek dość duży. Te zarysy, te ślady i grubość tego. To może być Rzymek, kurczę, no. Po drugiej stronie nic nie widać. Ale z tej strony mógłbym stwierdzić, że to jest, kurczę, Rzym. No nie wiem, co to jest. Na moje oko to jest Rzym. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Może akurat. Dobra, trzeba podsumować dzisiejszy wypad. Powiedzmy, że traktuję to jako rekonesans, bo nowe, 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 nowe pole. W poszukiwaniu młyna tutaj się trochę schowam, bo słońce świeci. Pokażę, co tutaj dzisiaj udało się wygrzebać. Skorupa, garnka czarna, palona, rzymska. <laughs> To zostaje, bo skorupki zbieram. Śmieć, folia, śmieć. Co to jest? Jakiś pręcik. Śmieć, ołów z taką dziurą w środku od świecznika może, cholera wie. Dobra, śmieć, śmieć, guzik. Taki oto guzik, zwykły, najzwyczajny, najzwyklejszy, płaski. Podkładka, śmieć. To jakiś też śmieć. Skorupa. Wygląda na starą. No no, niech zostanie. Jeszcze jedna skorupa to też zostanie. Guziczek mały. To był pierwszy moniak. Nic tu raczej się nie wydostanie się z tego. To teraz dość spory George. Tam tysiąc siedemsetny któryś rok. Też wycieruch. Coś tutaj widać, no ale... No, wyszła też... Wyszła też Wiktorka. Jak tutaj jest? Tutaj widać tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi albo trzeci. Królowa Wiktoria. No i to jest half penny. Super i najciekawszy fant. To znaczy najciekawszy. To jest chyba Rzym.
Nie chciałbym się mylić, ale i te skorupy też takie trochę są. Te dwie takie rzymsko, rzymsko wyglądające. Śmiem twierdzić, że to może być Rzymek. Ciężko będzie go zidentyfikować po tych śladach tutaj. Może się uda. Tak więc to by było na tyle. Zacne pola. Młyna, młyna nie udało się znaleźć. Tak więc zac, zacne, kurde, jaki brudny jest. Zacne, mogą być zacne pola. Niestety młyna się nie udało, nie udało się znaleźć. Nawet nie trafiłem na jakieś bardzo zaśmiecone miejsce. Wszystko tak było w granicach, w granicach powiedzmy normy. Też nie trafiłem na żadne jakieś takie miejsce, które by jakoś tam produkowałoby jakieś fanty, z tego co widzieliście. Ja tu jeszcze mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu jest siedem jeszcze ogromnych pól, to jest, to jest, to jest nie do przejścia na razie. Tylko żeby tu coś wychodziło, to by było świetnie. No ale nie wychodzi, dobra, mniejsza o to, nie zrzędzę, że przynajmniej jakieś moniaki dzisiaj wyszły. Przewaga moniaków nad guzikami tym razem. Bo guziki tylko dwa, moniaki cztery. To jest dobry wynik, jak dla mnie. No i ten Rzymek mi wpadł pod fotel, już go nie znajdę, już przepadł. No, bo ja byłem na przykład na kopaniu w zeszłym, w zeszłym tygodniu, na takim, jakby to powiedzieć, na takim klubowym, lokalnym, komercyjnym. piętnaście funtów za wjazd, no i wróciłem z dwoma kulkami z muszkietu i z jednym guzikiem. To stwierdziłem, że jak mam nic nie znajdywać i płacić, to ja wolę przyjechać na te swoje pole i tutaj i nic nie płacić i też nic nie znaleźć tak naprawdę. I tam, i tam też wziąłem, coś tam nagrałem, ale to szkoda, szkoda czasu była, żeby, szkoda czasu mojego było, żeby to nagrywać, montować, wrzucać, kurwa, żeby było dwie minuty, co ja tam syf, syf, kiła i mogiła tam była. A, możecie, możecie, możecie wbić się na Facebooka, jeżeli macie. Link, link będzie, link zrobię tam w opisie. Coś tam wrzucam, różne rzeczy, tematyka, tematyka znana i lubiana. No więc możecie wejść sobie na Facebooka, możecie też wejść na Instagram, też czasami coś tam uda mi się wrzucić, jak nie zapomnę, chociaż na Facebooku bardziej niż, niż na Instagramie, no ale też tam możecie zobaczyć sobie. Jak chcecie, chcecie, wejdźcie, nie chcecie, nie wchodźcie. Jeżeli chcecie, możecie, możecie, nie wiem, wysyłać do mnie albo tam na Facebooka wrzucać sobie jakieś zdjęcia. Ważne, żeby coś się działo tam, nie? Tam jest na razie ze sto trzydzieści osób, ze sto dwadzieścia może. Jak jakieś pytania czy coś, śmiało możecie tam pisać, może ktoś coś odpowie, może ja coś pomogę. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli, nie wiem, jeżeli macie jakieś fanty, którymi nie chcecie się chwalić, a chcecie to zrobić anonimowo, Śmiało możecie do mnie napisać, podam wam jakiegoś maila, wyślecie sobie na tego maila, ja to wrzucę na, na ten, ja to wrzucę na tą stronę i może ktoś coś pomoże zidentyfikować, czy po prostu chcecie się pochwalić, że takie coś żeście znaleźli. Chcecie to zrobić anonimowo, więc możecie, możecie śmiało pisać. No dobra, do następnego razu. Oby, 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 kurczę, to był lepszy raz. Już za każdym razem to mówiłem, następnym razem będzie lepiej. Mam nadzieję, że będzie lepiej następnym razem. To do usłyszenia.